Siemanko, z tej strony ja, Różowa Bluza. Dzisiaj nagrywamy challenge od widza, widzowie. I jeszcze chcę wam podziękować, że pod ostatnim odcinkiem wbiliśmy aż tyle łapek. Naprawdę, widzowie, wam dziękuję. I widzowie, jeszcze chcę wam powiedzieć, że jak chcecie, żebym wybrał w następnym odcinku was challenge, no to zostawiajcie subskrypcję, dzwoneczkę, łapeczkę w górę i piszcie, jaki jest po prostu challenge. I może was wybiorę. I widzowie, dzisiaj wybrałem taki challenge od takiego typa Oli Paulina. Macie tutaj jego wyzwanie, tutaj na ekranie się pojawi. I widzowie, po prostu ja je wykonuję, że mogę tylko kilof używać, żadnych innych broni. Mogę po prostu autem jeździć i kogoś zabić. Ale widzowie, bardziej no to kilofem będę każdego rozwalał i widzowie, widzimy się w gierce. Dobra, widzowie, trzymajcie za mnie kciuki, żebym wygrał po prostu ten challenge, bo nie chcę po prostu go przegrać, tego challenge, bo po prostu Lipton by był, jakbym go przegrał. Ale naprawdę muszę dużo matsów pozbierać, widzowie. No to teraz zbieramy matsy, jak spotkamy jakiegoś typa, po prostu spierniczamy. A chyba będę bogaty dzisiaj w matsach. I dobra, zbieramy dalej te masciki, widzowie. I dobra, zbieramy, zbieramy, idziemy na typów od razu. Nie będziemy jakimiś ciotami. Kurde, w ręce go uciekamy autem, ale nie możemy nikogo potrącić. Albo będę go dobijał, a będę po prostu go, jak to ma? Trochę obiję go autem, a potem kilofem, jak właśnie mówiłem. Jak właśnie mówiłem, jakie to jest ważne. Te właśnie matsy. To jest jakiś nubek. Ja bym go rozwalił, jakbym chciał. Ale nie chcę na razie. Tak go kurwa walony. O, jest! Wygrałem cel, wygrałem już jednego typa. Dobra, hit z tym, uciekamy, widzowie. Dobra, uciekamy. Uciekamy, musimy uważać, widzowie. Musimy uważać, ale mi samo zbiera bronię, widzowie, przepraszam. Mi samo zbiera bronię. Ja ich oczywiście nie używam, widzicie, zrobiłem jednego fraga kilofem. Jestem sam zaskoczony. Takiemu dzbonowi to się udało. Na serio? Na serio? Kurka wodna! Bym go wygrał, jakbym miał, widzowie, więcej HP, bym z nim wygrał, widzowie. Ale przechodzimy do następnej giery. Pierwszy frag jest i widzowie.
Naprawdę jestem zadowolony, że mi się udało fraga zrobić z kilofem na dodatek. I widzowie, zaczynamy z następną gierką. Dobra, widzowie, lecimy na tą miejscówę. Myślę, że nam się uda zrobić kolejnego, widzowie, fraga. Na serio jestem, widzowie, zaskoczony, że nam się udało zrobić fraga. Fraga po prostu. Ja myślałem, że mi się w ogóle nie uda zrobić żadnego fraga, a tutaj pyk, kilofkiem. Widzowie, naprawdę musicie za to zostawić łapkę, bo ja po prostu się staram, widzowie, i robię dla was te firmy. Firmy. Sorry, widzowie, jak to źle mówię. Filmy. <laughs> Dobra, widzowie. Lecimy zaraz na następnego typa. Chyba wykonam ten challenge poprawnie, przegram go. A jak się zdenerwuję i to już będzie po prostu taki, już nie powiem jaki. Jak się zdenerwuję, to po prostu biorę broń i go pyk, pyk, pyk. I powalę go. Oby żeby nikt mi nie walnął dwusety. Modlę się, widzowie. Ja się po prostu modlę o to. Widzowie, to gra w Pet Simulator i teraz to dropnął tego Shushkata nowego, którego można. Kurka wodna! Bym go miał, mogłem skoczyć, widzowie! Co ja odwaliłem? Co ja po prostu, widzowie, odwalam? Widzowie, po prostu źle, źle ja to robię, widzowie. Po prostu źle. Ale widzowie, my lecimy z następną gierką, my się nie poddajemy. Z trzy gierki zagram, jak w tej gierce mi się nie uda zrobić jednego fraga, no to po prostu wymyślacie jakieś naprawdę, widzowie, mega zadanie, nie takie S. Naprawdę mega. I widzowie, widzimy się w następnej gierce. Dobra, widzowie, lecimy od razu na jakiegoś typa. Szybko, widzowie, kogoś rozwalę i nała, jak się mówi. Wygrywam challenge. Jestem Jezusem. Żartuję, nie będę sobie żartował z Boga. Dobra. Hit, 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 hit mu w łeb. Dobra, widzowie, nie udało mi się. Zadawajcie dobre, ale naprawdę ostre zadanie. Ja już kończę ten odcinek. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonem. I to jest na tyle, widzowie, w tym odcinku. Napiszcie, czy mi się udał ten challenge w komentarzu. I yo!